Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
W nawiązaniu do ostatniej informacji, skąd ten paradoks, rosnące bezrobocie i problemy firm ze znalezieniem pracowników, jak pan myśli?
Ja myślę, że są głównie dwie przyczyny tego zjawiska. Po pierwsze, rzeczywiście emigracja naszych pracowników, którzy za pracą wyjechali za granicę i poszukują jej tam na rynkach zewnętrznych. Natomiast drugi paradoks polega na tym, że w Polsce kształci się bardzo dużo osób na wykształceniach wyższych, czyli na szkołach wyższych, natomiast bardzo mało, jak gdyby w tej chwili zapomnieliśmy, zaniedbaliśmy całe szkolnictwo zawodowe.
Szkolnictwo zawodowe? A przyszły rok będzie czasem poważnych inwestycji Grupy Azoty w Kędzierzynie-Koźlu. To też jedna z informacji ostatnich dni gospodarcza. 200 milionów złotych jak na Azoty to dużo czy mało?
No jak na Azoty to może nie jest porażająca kwota, aczkolwiek z każdej kwoty się cieszymy. Jeżeli to będą inwestycje w naszym regionie, przyjmiemy ją z dużym zadowoleniem.
Dobrze, powróćmy do głównego tematu. Przypomnijmy, jakie są główne cele Opolskiej Platformy Innowacji.
Opolska Platforma Innowacji jest projektem skierowanym do samorządów i do przedsiębiorstw. Głównym celem jest skojarzenie przemysłu ze sferą nauki. Chcemy, aby transfer wiedzy dokonywał się właśnie pomiędzy szkolnictwem i instytutami badawczo-rozwojowymi, a przemysłem.
A kto należy już do Opolskiej Platformy Innowacji, która działa od początku roku, w zasadzie od lutego, czyli 8 miesięcy?
W ramach projektu, który jest koordynowany przez Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki, funkcjonują również Instytut Ciężkiej Syntezy Organicznej, Instytut Materiałów Budowlanych, Politechnika Opolska, Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji i miasto Opole.
A czy nadal w naszym regionie słabe jest zainteresowanie przedsiębiorców współpracą ze środowiskiem naukowym?
Niestety jest to bolączka nie tylko naszego regionu, ale generalnie Polski, czy też Europy, gdzie innowacje są opierane w głównej mierze na zakupie technologii zewnętrznych, a nie na wypracowaniu rozwiązań, które są tworzone w ramach centrów badawczo-rozwojowych, czy to wyższych uczelni, czy to instytutów badawczych, czy to samych przedsiębiorstw.
No właśnie, a kto powinien o to zabiegać? Przedsiębiorcy czy naukowcy? Gdzie się mogą spotkać? W którym momencie?
Wydaje mi się, że problem jest po obu stronach. Z jednej strony wyższe uczelnie nie są zainteresowane tworzeniem innowacji na rzecz przedsiębiorstw u siebie, a z drugiej strony przemysł też nie wyraża na tyle satysfakcjonującego zainteresowania tymi rozwiązaniami.
No tak też uważał jeszcze kilka miesięcy temu Stanisław Traczyk na naszej antenie, dyrektor Instytutu Ceramiki i Materiałów Budowlanych w Warszawie.
który stwierdził, że dzieje się tak, ponieważ nie ma rozwiązań systemowych, o których pan też mówił, które zachęcałyby firmy do takiej kooperacji. Jego zdaniem pieniądze przeznaczone na badania powinny być odliczane od podatku. Zgadza się pan z tym?
No, jedynie mogę się tutaj zgodzić z tym stanowiskiem.
Na razie się nic nie zmieniło.
Na razie się nic nie zmienia. Oczekiwania Unii Europejskiej są bardzo duże, natomiast w stosunku do tego, co się ma w Polsce dziać, natomiast do tej pory no, nie są satysfakcjonujące wyniki, rezultaty w tej materii.
Czy takie spotkania jak dzisiejsze, czyli pierwsze Opolskie Forum Innowacji, ma też na celu właśnie zbliżenie się nauki do biznesu, do przemysłu?
Zdecydowanie tak. Chcemy pokazać dobre praktyki, chcemy pokazać to, co się pozytywnego działo, bo to nie jest tak, panie redaktorze, że w ogóle nic się nie dzieje. Dzieje się, jest dużo firm innowacyjnych, które działają w naszym regionie, które możemy wskazać i pokazać następnym firmom jako takich liderów innowacji. Ich właśnie forum do tego, myślę, powinno posłużyć.
A może podać pan jakiś przykład?
Oczywiście tych firm jest dużo. Oprócz wymienionych tutaj zakładów azotowych Kędzierzyn możemy powiedzieć o firmie Mochnik, o firmie Dempol Eco, o firmie Hespa, czy też firmie MovieBird, która produkuje wysięgniki do kamer z Hollywood, więc to są firmy, które rzeczywiście reprezentują Opolszczyznę na najwyższym poziomie.
Czyli nie tylko budownictwo, przemysł spożywczy, branże związane z przemysłem maszynowym, ale także może zaawansowane usługi prozdrowotne, bo też to jest forma innowacji.
Zdecydowanie tak, biorąc pod uwagę jeszcze kwestie demograficzne, te usługi w naszym regionie mają szansę na bardzo duży rozwój.
A wyczytałem z programu, podczas Forum Innowacji przedstawiciele właśnie poszczególnych instytucji opowiedzą o realizowanych przez siebie zadaniach i będą też takie ciekawe spotkania, które podzielone na dwa panele dyskusyjne: innowacyjna firma i wsparcie innowacji. Na czym polegają te różnice?
No, innowacyjna firma to właśnie z tego podejścia, wynikające z tego podejścia, że z jednej strony oczekujemy na to, że przedsiębiorstwa będą same wymuszały na sektorze badawczo-rozwojowym konkretnych rozwiązań, tak?
Ma pomysł, jakieś rozwiązania. Mhm.
A z drugiej strony chcemy, żeby właśnie ten sektor badawczo-rozwojowy przekazał konkretną ofertę dla przemysłu i żeby był zainteresowany tym, żeby tworzyć konkretne rozwiązania innowacyjne.
W programie wyczytałem, że na uczestników dzisiejszego forum czekają liczne atrakcje, m.in. pokazy, uwaga, mini robotów sumo Stowarzyszenia GROM. Ale to nie jest ten grom wojskowy, tylko GROM, czyli grupy robotyczne opętanych maniaków. No brzmi cudownie. Więcej takich chyba pomysłów.
Zdecydowanie tak. Nazwa jest ciekawa, przyciągająca uwagę, dlatego chcemy, żeby tutaj przyciągnąć jak największe zainteresowanie przedsiębiorców i sfery naukowo-badawczej do tego przedsięwzięcia.
Forum dziś od 9 do 16 w Auli Politechniki Opolskiej przy ulicy Mikołajczyka 16. Czy Oprócz zaproszonych gości i firm może ktoś z zewnątrz przyjść?
Oczywiście wszyscy są bardzo mile widziani, serdecznie zapraszamy, prosimy o uczestnictwo.
Dobiegają końca, czy dobiegają końca prace nad regionalną strategią innowacji, która jest bardzo ważna z punktu widzenia unijnych priorytetów na lata 2014-2020?
<clears throat> Tak, generalnie strategia już jest gotowa, natomiast my czekamy w tej chwili na dwa raporty. Jeden raport zlecony przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego dla Banku Światowego, który będzie oceniał wstępnie przygotowanie naszej strategii do realizacji później programu operacyjnego województwa opolskiego, a drugi raport realizowany przez firmę Technopolis na zlecenie Komisji Europejskiej. Czekamy na te uwagi, by je uwzględnić w naszej strategii, by móc ją przedłożyć pod obrady Sejmiku Województwa Opolskiego i dla radnych wojewódzkich.
A kiedy to może nastąpić mniej więcej?
No, panie redaktorze, my już ze strategią jesteśmy gotowi od marca tego roku. Cały czas, właściwie od kwietnia, kiedy rozpoczęły się konsultacje społeczne. Natomiast no, uzależniamy przyjęcie tej naszej strategii od przedłożenia tych raportów firm zewnętrznych. Deklaracje są optymistyczne, ale no, myślę, że do końca roku, początek przyszłego roku to jest taki realny termin, kiedy możemy tą strategię przyjąć.
W poniedziałek mieliście Państwo jeszcze w tym tygodniu jedną ważne spotkanie, jedną ważną imprezę. Może o szczegółach jest okazja teraz porozmawiać. Co to było?
To było drugie forum opolskich inwestycji, gdzie podczas tego forum mieliśmy takie dwa główne cele. Chcieliśmy przede wszystkim pokazać dobre praktyki, czyli pokazać te inwestycje, które w ostatnim roku się wydarzyły na Opolszczyźnie, a jest się czym chwalić.
Jest się czym chwalić?
Jest sporo firm, które zainwestowały, jest sporo firm, które reinwestowały, czyli te, które są obecne już na Opolszczyźnie i jeszcze ponownie podjęły wysiłek inwestycyjny. Myślę, że tutaj szczegółowo nie będę konkretnych firm wymieniał, ale można się z tym zapoznać. Natomiast drugim takim ważnym celem było również porozmawianie z biznesem, jakich elementów jeszcze oczekuje od samorządu, co możemy zrobić, żeby usatysfakcjonować, co możemy poprawić w relacjach z biznesem, tak żeby te inwestycje były jeszcze w wyższym stopniu.
No właśnie, a te relacje między biznesem a samorządem na jakim są poziomie? Są poprawne czy takie lepsze niż kiedyś?
No, wolałbym, żeby pan redaktor zapytał przedsiębiorców, jak oceniają te relacje. My się staramy, otrzymujemy bardzo pozytywne sygnały, natomiast no, sami się nie chcemy tutaj chwalić. Widzimy, że jeszcze jest dużo do zrobienia pozytywnego, żeby te relacje poprawić i żeby wesprzeć przedsiębiorców w procesie inwestycyjnym.
Arkadiusz Tkocz, dyrektor Opolskiego Centrum Rozwoju Gospodarki w Opolu, był moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.